Witajcie kochani w kolejnym 18 odcinku MLM bez tajemnic. Dzisiaj mam ze sobą tutaj gościa.
Witam Was wszystkich.
Witajcie, powitajcie mojego gościa Jolę Kawaler, która postanowiła dzisiaj dobre pół dnia spędzić ze mną. Jak to powiedziała, chce się uczyć od najlepszych, chce mieć najlepsze dla siebie rezultaty w network marketingu. Dlatego też dzisiejszy odcinek zatytułowałem... Jak go zatytułowałem, Jolę? <laughs> Zatytułowałem, słuchajcie, no musi być pełny spontan. Pracuj z liderem zamiast czekać na cud. Moi drodzy, cud zawsze będzie cudem, a definicja skrótu cud to jest czas unieść dupsko. Jola, czego się dzisiaj nauczyłaś, bo chciałbym, żebyś się podzieliła z naszymi widzami, jeżeli chodzi o działanie w MLM-ie. Zobaczcie, my tu mamy swoje biuro, tak, mamy winogronka, ciasteczka jakieś kurcze, notatki, tu jest mój kalendarz, pracujemy dzisiaj w moim salonie, żebyśmy mieli przestrzeń do pracy, do oddychania, w ogóle do działania.
Notatki przede wszystkim.
Jola, co dzisiaj odkryłaś, bo od pewnego czasu już działasz w MLM-ie, jednak rezultaty u Ciebie nie były jakieś tam wyśmienite, jak to powiem, bo były rezultaty takie, jakie były, ale dzisiaj widzisz, że można te rezultaty pomnożyć razy 10, nie razy 1, razy 2, tylko razy 10, inwestując o wiele mniej czasu niż pewnie do tej pory Ci to zajmowało. Co odkryłaś dzisiaj i przede wszystkim czym byś się chciała podzielić tutaj z naszymi widzami, co robić, czego nie robić albo co zmienić?
Zdecydowanie. Słuchajcie, przede wszystkim moje działania, można powiedzieć, do tej pory to były takie działania kosmetyczne, ponieważ ja robię bardzo dużo różnych rzeczy, pracuję na etacie, oprócz tego uruchamiam swoją fundację, która też pochłania bardzo dużo czasu, a do tego jeszcze moim marzeniem i celem zdecydowanie jest praca właśnie w marketingu sieciowym i uczenie się tego sposobu zarabiania pieniędzy, bo on daje mi najwięcej szansy na taką prawdziwą wolność. I ja bardzo sprytnie działałam, wydawało mi się, że potrafię wszystko, bo przecież jestem medialna, przecież prowadzę live'y, przecież rozmawiam z ludźmi i naprawiam czasami im życie. I okazało się, że prowadząc te działania w stronę marketingu sieciowego, nie były przeze mnie dobrze realizowane. Dzisiaj tutaj z Jackiem odsłuchaliśmy sporo moich rozmów. Przyjrzałam się nim zupełnie z boku i odsłuchując je już słyszałam, że prowadziłam te rozmowy w sposób niewłaściwy, zupełnie niewłaściwy. Dlatego tak ważne jest, żeby po pierwsze Nie bać się konstruktywnej krytyki, bo tutaj jestem nie tylko chwalona, ale również Jacek pokazuje mi przede wszystkim punkty, które wymagają poprawy. I to jest rewelacyjne, że ja mogę korzystać z pomocy Jacka, który jest genialnym specjalistą w tej dziedzinie i mogę wdrażać to u siebie i już dzisiaj na bieżąco, prowadząc różnego rodzaju rozmowy, już widać zupełnie inny, zupełnie całkowity zwrot akcji i zupełnie inne działanie.
Inne reakcje.
Zupełnie inne reakcje. I chciałam Wam też powiedzieć, że przestańcie odkładać na później i nie szukajcie wymówek. Ja tutaj dzisiaj jestem z zapaleniem spojówek. Moje jedno oko funkcjonuje, drugie jest zupełnie na urlopie. Jutro pewnie będę miała z nim jeszcze większe problemy, ale jak nie teraz, to kiedy? I nie ma już tak, że mogłam wykonać telefon, Jacku, dzisiaj nie, bo dzisiaj ja sobie będę chorować. Może za tydzień mi się uda, a może za tydzień będą inne wymówki, które mi będą przeszkadzać. I ja powiedziałam, że marketingowi sieciowemu nie odpuszczę i MLM będzie nie tylko moim głównym źródłem utrzymania, ale będzie przede wszystkim głównym realizatorem moich marzeń, których mam multum. I wiem też, że MLM pomoże mi w mojej fundacji i dzięki temu będę mogła pomagać innym i to pomaganie będzie zataczało wielkie, wielkie koło. A to dzięki temu, że jestem w odpowiednim miejscu z odpowiednim człowiekiem.
Dokładnie tak. Dzięki bardzo, Jola, <laughs> za rekomendację. Ale słuchajcie, dzisiejsze, powiem tak, ja znowu teraz też patrzę jako taki obserwator z boku, jak wielkim zdziwieniem było dla Joli, że przykładowo wcześniej wysyłała do pewnych osób różne wiadomości, które nie do końca miały, ja powiem tak, skład tych wiadomości nie był do końca odpowiedni dla osób, z którymi przykładowo dawno nie rozmawialiśmy, albo dla osób, z którymi w ogóle nie rozmawialiśmy. Słowa mają ogromną moc, słowa mają ogromne znaczenie. Zadawanie pytań właściwych właściwym ludziom mają ogromne znaczenie, bo kiedy zadajemy wartościowe, właściwe pytania, uzyskamy wartościowe odpowiedzi, które przykładowo dzisiaj nam pokażą, z czym osoba sobie przykładowo w życiu nie radzi, jakie ma wyzwania dzisiaj, z jakimi wyzwaniami się mierzy i przykładowo, jeżeli my mamy dla tej osoby jakieś remedium, rozwiązanie, ta osoba chętnie nas posłucha. Ale jeżeli my wyskoczymy do osoby, że chciałbym Ci zaproponować to, to, to czy to, Zaproponować? Jeżeli my nie wiemy, czy ta osoba w ogóle czegoś szuka. My dzisiaj musimy się dowiedzieć, czy osoba jest otwarta na poznawanie jakichś nowych możliwości, czy osoba dzisiaj jest gotowa w ogóle na zmiany w swoim życiu. Bo przecież jeżeli chcemy wejść next level, czyli poziom wyżej, jeżeli chcemy wyjść na wyższy poziom, to my musimy być na to gotowi. Nie da się tak człowiekowi powiedzieć, chodź, zarobisz ze mną kupę kasy. A człowiek ci mówi, ty, ale ja dzisiaj nie potrzebuję więcej kasy. Ja potrzebuję więcej czasu. O. Jeżeli my się skupimy, że właśnie to, co nieraz tam wybrzmiewało, jeżeli my się skupimy na tym, że chcemy człowiekowi pokazać, jak może zarabiać więcej pieniędzy, ale on mówi, ale ja dzisiaj nie chcę zarabiać więcej pieniędzy, ja mam pieniędzy tyle, ile potrzebuję, ja dzisiaj przykładowo potrzebuję na przykład, nie wiem, więcej czasu, więcej zdrowia, a my mówimy o biznesie i czy ten człowiek będzie chciał z nami o biznesie rozmawiać?
Tak.
No nie. Dlatego to jest tak mega ważne.
No, ważne jest słuchanie i ważne jest też to, słuchajcie, że nikt tutaj nikomu nie chce zrobić krzywdy. To jeżeli ktoś się do ciebie odzywa z wiadomością, że proponuje ci, czy szuka otwartości u ciebie na to, abyś poznał nowe propozycje, to nie zacietrzewiaj się i nie uciekaj, bo nikt ci krzywdy nie chce zrobić, tylko po prostu odpowiedz, że to nie jest ten czas, a może to jest ten czas, a może po prostu wysłuchaj, bo może się okazać, że to jest jedyna szansa dla ciebie, której właśnie nie wykorzystałeś i dalej będziesz czekał, że tak się odniosę do przyszłości na dotację, czy kupić sobie tą kolejną tonę węgla, czy też sobie nie kupować tej tony węgla. I ważne jest, żeby mieć po prostu otwarty umysł i dobrze, że możemy być jeszcze wszyscy w tym miejscu, w internecie, na Facebooku, póki on jeszcze jest, póki można używać go jako właśnie takiego wielkiego narzędzia i korzystajmy z tego. Także to jest naprawdę świetne miejsce i świetne propozycje, różne propozycje biznesowe, które możesz wybrać, dostosować do swoich predyspozycji, do swoich potrzeb, do wszystkiego, co właśnie jest dla Ciebie akurat najważniejsze.
No więc moi drodzy, tak podsumowując tego dzisiejszego live'a, nie chcę robić tych live'ów tasiemców, chcę tutaj dzielić się naprawdę z kondensatem, wartościami, które mają wpływ na budowę marketingu sieciowego. Ja mówię, będę adorował tą branżę, jeżeli chodzi o marketing sieciowy, MLM, z jednego prostego powodu, bo wiem, że to są projekty, może nie wszystkie, aczkolwiek powiem, nie, może żeby ktoś źle nie zrozumiał, że dyskryminuję projekty, w których ja nie działam. Nie, nie jest tak, tylko nie we wszystkich miejscach będziesz miał właściwe środowisko, bo ja prowadząc rozmowy z ogromną ilością ludzi każdego dnia, poznaję różne osoby, które działają w innych networkach i przykładowo bardzo często mi zgłaszają osoby, że przykładowo zostały zarejestrowane i zostały, można powiedzieć, zostawione na pożarcie wilkom, albo uczy się ich tylko sprzedaży. Moi drodzy, pamiętajmy, że biznes marketingu sieciowego to nie jest sprzedaż. To nie jest sprzedaż jest w sprzedaży bezpośredniej. Sprzedaż jest w projektach, które wymagają nauczenia się sprzedaży. W marketingu sieciowym ty nie musisz umieć sprzedaży. Oczywiście warto się nauczyć sprzedaży, bo przy zamykaniu rozmów właśnie, czy kiedy chcemy pomóc człowiekowi podjąć decyzję, to warto nauczyć się tej sprzedaży. Mamy wiele książek, tylko nie wystarczy te książki przeczytać o sprzedaży, tylko zacząć stosować porady, wskazówki, które w tych książkach są. Także to jest, warto się nauczyć sprzedaży, bo w różnych obszarach naszego życia ta sprzedaż nam jest potrzebna. Nawet jak wychowujemy dzieci. Często, gęsto coś naszym dzieciom sprzedajemy. Dziecko przykładowo chce lizaka. Ty mówisz nie, nie teraz, bo teraz będzie obiad. No ale dziecko się upiera, że chce lizaka. Czyli ty musisz mu jakoś sprzedać ten obiad, żeby później mu dać tego lizaka. Czyli to są już elementy sprzedaży.
Dokładnie.
I powiem tak, te elementy sprzedaży przydają nam się na całej płaszczyźnie naszego życia. Cokolwiek byśmy nie robili, ta sprzedaż jest naprawdę mega ważna. Jak ktoś się nauczy raz w życiu dobrze sprzedawać, być autentycznym, naturalnym, powiem takim improsprzedawcą, jak to Joasia Gdoniec mówi, ogromny szacun dla Joasi, też Joasię znasz i wiesz, o czym mówię.
Tak, i też mam tą książkę.
I też po prostu z pewnością, ja mówię, gdzieś elementy wdrażamy w swoim życiu, nie tylko w biznesie, ale ta improsprzedaż jest mega ważna, bo my musimy nauczyć się dobrze improwizować na różnych przestrzeniach naszego życia. Witaj Ania, witaj Julita, witamy wszystkich tutaj na naszym live'ie dzisiejszym i moi drodzy, ta sprzedaż jest potrzebna, ale w takim prawdziwym działaniu MLM-owym, czyli kiedy poszukujemy biznes partnerów, kiedy szukamy osób, które przykładowo chcą dla siebie spróbować produkt, którego my sami używamy, to ja powiem tak, umiejętności takie sprzedażowe nie są do końca nam potrzebne, tak, żebyśmy po prostu byli profesjonalnymi sprzedawcami, którzy przykładowo mają dzisiaj wejść do salonu i przykładowo sprzedać samochód za 2 miliony. Tam bardzo często trzeba mieć umiejętności, żeby jednak klient nie poszedł gdzieś indziej, tylko po prostu żeby został u nas, czyli możemy mu zaproponować do tego samochodu to, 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 bo przykładowo możemy sobie na to pozwolić, żeby temu klientowi dać. Oczywiście nie dajemy wszystkiego naraz, dajemy po troszku i czekamy, kiedy klient po prostu, jak to się mówi, złapie haczyk. Złapie haczyk, ale po prostu, tak jak mówię, w marketingu sieciowym jest nam to niepotrzebne. Ja dzisiaj budując network marketing, ktoś mnie pyta, jaki produkt. Ja mówię, mamy produkt taki i taki. Dzięki temu produktowi otrzymuję to, to i to, jest całkowicie bezpieczny produkt, używam go, mam do niego zaufanie, jak chcesz, możesz też spróbować. Czy to wymaga umiejętności sprzedażowych?
No nie, prosta rozmowa na lajcie, na luzie, z uśmiechem na twarzy. Ja nie muszę dzisiaj nikogo do niczego przekonywać. Jeżeli ktoś pyta, ok, a co jeszcze mogę mieć z tego? Ja mówię, możesz zarabiać takie pieniądze, takie pieniądze, jeżeli zrobisz to, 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 możesz zarabiać tygodniowo, miesięcznie. Tu akurat w projekcie, w którym działamy, mamy tygodniówki, 4 tygodniówki i piąta pensja jest miesięczna. Jest to podsumowanie pewnych bonusów, które są bonusami miesięcznymi. Oprócz tego właśnie mamy tygodnióweczki, więc fajnie, bo co tydzień wpada fajna pensja na konto bankowe, więc ja jestem tym mega zachwycony w dodatku w dolarach. Jeżeli ktoś lubi zarabiać w dolarach, więc odezwijcie się czy do Joli, czy do mnie. Z pewnością pokażemy, jak również Ty możesz tutaj z nami po prostu działać, jak możemy Tobie pomóc. I dzisiaj Jola, tak jak mówię, no był taki moment zachwiania u Joli i ja mówię do Joli, okej, mówię Jola, który dzień? Ja mówię, zbieraj się i przyjeżdżaj do mnie, nie masz do przejechania całej Polski, bo mieszkamy, można powiedzieć, od siebie rzut beretem, za miedzą, więc ja mówię, no myślę, że w tej kwestii nie masz żadnych wymówek.
Rzut beretem.
Ja mówię, znajduj przestrzeń, mówię, kiedy dla Ciebie jest wygodniej, ja wtedy dla Ciebie znajdę czas. Bo moi drodzy, no ja dziś jestem na takim etapie właśnie, jeżeli chodzi o network marketing, że ostatnio osoby mnie pytały, jak tam Jacek urlop, jak tam wypoczynek. No mój wyjazd to nie był urlopem, nie był wypoczynkiem, ja dzisiaj nie potrzebuję urlopu, urlop mam każdego dnia. Nawet dzisiaj pomagając Joli, po prostu czuję się zrelaksowany, wyluzowany, uśmiechnięty, bo jest to praca, która dzisiaj ode mnie od której nie wymagam urlopu. Pomagając, angażując się w to, po prostu ja szczerze odpoczywam. Ja nie potrzebuję odpoczynku od tej pracy, bo to jest mega przyjemna praca i życzę tego każdemu. Ale każdemu, kto naprawdę chce zmienić to swoje życie. Każdemu, kto podejdzie do tego networku na luzie, bez spiny, bo kurczę, no jak idziesz do kina, prosty przykład, idziemy do kina, byliśmy na fajnym filmie, więc jak ja dzwonię do Joli przykładowo, Jola, hej, byłaś na takim, takim filmie w kinie? Jola mi mówi, no nie. Ja mówię, to polecam, kurde, przejdźcie, mówię, grają w tym kinie, rewelacyjny film, także warto pójść i zobaczyć. I to wymaga ode mnie jakiejś ciężkiej pracy?
No nie.
No nie, zadzwoniłem, poinformowałem Jolę, że jest zarąbisty film w kinie. I moi drodzy, tak samo powinniśmy działać w marketingu sieciowym. Mamy coś dzisiaj w ręku? Chcę Ci pomóc mieć przykładowo, nie wiem, lepsze życie, chcę Ci pomóc zarabiać pieniądze, chcę Ci pomóc zrealizować Twoje marzenia, bo to my mamy dla każdego i często ludzie, no jak poinformować ludzi? No tak jak o kinie, tak jak o fajnym koncercie, tak jak, nie wiem, jest, nie wiem, w jakimś sklepie promocja na coś fajnego i dzielimy się tym z kimś, po prostu dzielimy się informacją. I to samo jest w marketingu sieciowym. Ale wydarzy się to wtedy, kiedy Mamy przede wszystkim system, mamy narzędzia, które wykonają za nas większość pracy. Kiedy mamy system, gdzie to lider za nas wykona ogromną ilość pracy, bo jeżeli mamy system, to przykładowo mamy prezentacje nagrane, mamy prezentacje na żywo, bynajmniej my to robimy z liderami i mamy dzięki temu ogromne rezultaty. Powiem tak, no nigdy wcześniej do tej pory w różnych projektach nie zbudowałem zespołu w przeciągu 2 miesięcy. No dzisiaj, wczoraj minęło równe 2 miesiące, jak działam w projekcie, w którym działam, tutaj Jola też działa na chwilę obecną i przede wszystkim nigdy wcześniej się to nie wydarzyło w moim życiu, żebym ja w 2 miesiące zbudował zespół na liczący ponad 1200 osób. Moi drodzy, jest totalna petarda, ale tak jak mówię, działamy już narzędziowo, działamy systemowo i każda osoba, która przychodzi, wprowadzamy ją na system, dajemy jej narzędzia. Oczywiście, jak ktoś się gdzieś nie czuje, gdzieś tam ktoś potrzebuje właśnie wsparcia offline'owego, ja często mówię, że najlepszy biznes online robi się offline. Ktoś ma możliwość, ktoś chce mnie odwiedzić, ktoś chce ze mną popracować pół dnia, jeden dzień, żeby nauczyć się tego właściwego działania. Ja polecam, ja zawsze daję swoim ludziom w swoim zespole i to nieważne, czy dzisiaj Jola jest moją jedynką, czy nie jest, bo Jola, okej, zarejestrowała się tam z kogoś polecenia, ale jestem też dla niej liderem w projekcie, w którym działamy wspólnie, więc przyjechała i po prostu uczymy się właściwego działania. Dzisiaj Jola odkryła właśnie, jakie błędy popełniała i dzisiaj wie, że po prostu popełnianie tych błędów non-stop nie doprowadzi jej do rezultatów takich, jakie by chciała mieć. No widzi, jakie ja mam rezultaty. Nieraz ktoś tam mówi, że ktoś wczoraj ktoś powiedział w jednej z wypowiedzi, że my pokazujemy pieniądze, a to są wirtualne pieniądze. Okej, mogą być dla kogokolwiek wirtualne, dzięki, że te pieniądze wirtualne pozwalają mi realizować marzenia, pozwalają mi pojechać na wycieczkę, pozwalają mi zapłacić za paliwo, pozwalają mi na zjedzenie obiadu w dobrej restauracji.
Niech sobie będą wirtualne.
Dla mnie mogą być wirtualne.
Tak.
Tak, one są wirtualne, bo przeważnie płacę kartą, więc powiem tak, no jakoś tam w papierach nie widzę, ale po prostu w plastiku one są, czy mam podpiętą apkę pod telefon, bo praktycznie karty ze sobą nigdzie nie noszę, ale telefon zawsze noszę, więc mam podpiętą apkę pod telefon i wszystkie płatności płacę telefonem, więc no płacę wirtualnymi pieniędzmi, jeżeli by ktoś tak chciał tutaj się dogłębnie doszukać, ale te pieniądze mogę również iść do bankomatu i wypłacić, żeby mieć te papierki, jeżeli komuś zależy na tych papierkach.
Dokładnie. Nie ma tu walizki.
Także to jest mega fantastyczne.
To jest super. A ja chciałam Wam jeszcze powiedzieć, jaką ja widzę różnicę między pracą na etacie, którą bardzo wiele osób preferuje.
Tyle muszę się oprzeć.
Oprzyj się, albo się nie opieraj, nie wiem, co tam trzeba powiedzieć. <laughs>
<laughs>
I słuchajcie, praca na etacie jest dla wielu bardzo, bardzo istotna, dla mnie też była bardzo istotna i jest nadal, póki jeszcze ją wykonuję. I chciałam powiedzieć, że biorąc sobie urlop w pracy na etacie, zwykle wiele osób tak ma, że podczas tego urlopu nie odpoczywa, bo zawsze okazuje się, że jest coś ważnego do zrobienia, albo trzeba odrobić jakieś zaległości, albo trzeba się z jakiegoś powodu w pracy stawić. Natomiast tutaj pracujemy sobie z Jackiem przecież dzisiaj cały dzień. Pogoda nam pokrzyżowała plany, bo w ogrodzie stoi kuszący basen, który prawdopodobnie byłby wykorzystany, gdyby nie to, że padało tak bardzo mocno, że nie dało się suchą stopą dojść do tego basenu, a kto suchą stopą chce dojść do basenu przecież to, więc nie wykorzystaliśmy basenu.
Jola, powiem tak, ale nic nie stoi na przeszkodzie.
Nic nie stoi na przeszkodzie.
Ja jestem za, ja mogę iść już teraz, także wiesz, dla mnie wiesz, że dla mnie temperatura w basenie w ogóle nie odgrywa żadnej roli.
<laughs> Także jeszcze nie wiadomo, jak się ta praca nasza skończy. <laughs> Dokładnie, widząc to, co się dzieje, jak kujesz lód zimą, <laughs> to dokładnie. Także uważam, że ten dzień był bardzo owocny dzisiaj i niewykluczone, że jeszcze go kiedyś powtórzę. Także jak będziemy się wspinać na jeszcze wyższe stopnie i jeszcze wyższe, to na pewno będę zawsze korzystała z pomocy Jacka, bo warto.
I to, co mogę dodać na zakończenie, moi drodzy, jeżeli dzisiaj działasz w marketingu sieciowym, zwanym MLM, czyli Multi-Level Marketing, tak to brzmi z angielskiego. Moi drodzy, bardzo często o tym mówię, ale wiele ludzi nadal popełnia ten sam błąd. A pamiętajmy, że nie możemy robić tych samych rzeczy, oczekując innych rezultatów. I ja będę na to zwracał uwagę. Znajdź sobie zawsze, ale to zawsze. Jeżeli chcesz mieć rezultaty w marketingu sieciowym, jest tu z nami Marlena, której gratuluję, bo Marlena jest też z nami w projekcie. Fajnie, Marlenka, że jesteś. Mogę Ciebie też za przykład dać, że właśnie dołączyłaś i zaczęłaś iść drogą właściwą, nie własną. Dzięki temu Marlena ma mega fantastyczne, spektakularne rezultaty. Za chwilę z pewnością w internecie o Marlenie będzie głośno. Ja już o to zadbam, bo zasługuję na to Marlena. Świetne rezultaty po prostu w działaniu, ale jest jeden powód. Marlena jest bardzo blisko mnie, mimo tego, że ja mieszkam koło Krakowa, w Kokotowie, Marlena mieszka w Niemczech, nie znam dokładnie miasta, nie pamiętam, ale mieszka w Niemczech, czyli dzieli nas pewnie minimum ten 1000 km albo dużo, dużo więcej. Więc co? Marlena, kiedy nie wie co jak zrobić, kiedy potrzebuje po prostu wsparcia, kiedy jakiś ruch potrzeba zrobić, a nie wie dokładnie, co robi, od razu się do mnie odzywa: Jacek, pomóż mi, powiedz mi, co mam tu i tu zrobić, jak to mam wykonać.
Dzięki temu ma rezultaty. Dlatego Ci powiedziałem o tym, bo jeżeli chcesz mieć rezultaty, znajdź sobie właściwe środowisko, w którym nie tylko zostaniesz zarejestrowany, ale będziesz wspierany, będziesz miał pomoc lidera, nie dopiero wtedy, jak będziesz miał rezultaty, bo wtedy jak już ktoś ma rezultaty, to nie jest mu do końca potrzebna pomoc lidera, bo znaczy, że już jest w tym momencie samowystarczalnym po prostu MLM-owcem, który wie, co jak robić i ta osoba już ma rezultaty. Ale przykładowo, jeżeli zaczynasz, albo byłeś gdzieś, robiłeś coś, działałeś, nie miałeś rezultatów, znajdź sobie wspierające środowisko, znajdź sobie miejsce, gdzie to liderowi będzie zależało na Twoich rezultatach, gdzie lider da Ci swój czas. Ale nie to, że lider będzie za tą gonił i będzie dopytywał, no hej, powiedz mi, co tam, w czym Ci pomóc i tak dalej, i tak dalej. Tylko to Ty masz biegać za liderem, tak samo jak to zrobiła Jola. Kiedy się możemy spotkać, chcemy usiąść, chcę po prostu podziałać z Tobą jeden na jeden, po prostu potrzebuję tego, jak dzisiaj, jak ryba wody potrzebuję, jak człowiek tlenu. No bez tlenu za chwilę padniemy. To samo było u Joli. Gdzieś tam robiła, ale pewne rzeczy robiła niewłaściwie. Mimo tego, że ja jej tłumaczyłem, pokazywałem dzisiaj, przeanalizowaliśmy dokładnie rozmowa po rozmowie, sprawdziliśmy, wyłapaliśmy błędy, za chwilę Jola zaczęła odsłuchiwać i mówi to samo, co powiedziała na początku. No kurczę, słyszę już, że są tam taki błąd, taki błąd, taki błąd w tej rozmowie. Często to było właśnie takie zachęcanie do czegoś, zamiast przekazać informację, że mam coś w ręku, chcesz, możesz z tego skorzystać, nie chcesz, okej, idziemy dalej. Na tym polega MLM. Nie na wciskaniu, nie na przekonywaniu, nie na sprzedawaniu produktów. To nie jest MLM. Oczywiście zdarzą się osoby, które będą naszymi wiernymi klientami, którzy będą kupować nasze produkty, bo moi drodzy, branża marketingu sieciowego to jest 90% klientów. Ale nie klientów, którzy kupują od nas. Nie klientów, którym my musimy dostarczyć produkty. My mamy oczywiście swój sklep jako partner, biznes partner w branży marketingu sieciowego w każdej niemalże firmie dzisiaj. Każdy partner dostaje swój link partnerski i dzisiaj ktoś mi mówi, przykładowo, nie wiem, mam w swoim projekcie długopisy fajne, zajebiste, po prostu one same piszą, po prostu nie trzeba ręką ruszać. Mam takie magiczne długopisy, które same piszą. Nawet po zapisaniu można tutaj wpiąć takiego USB-ka, to akurat nie ten długopis, ale uznajmy, że to jest ten długopis, który ma tutaj takie USB. I ja pisząc sobie na kartce mogę sobie to zapisane coś przenieść na plik do Worda. Podpinam tylko kabelek USB. Fajny długopis, no nie? Akurat nie mam go tutaj, ale tak jak mówiłem, posiadam taki długopis, gdzie piszę na papierze i później sobie przenoszę to wszystko do pliku Worda. Mogę mieć i mogę sobie wydrukować coś takiego. Rewelacja, polecam, fajny długopisik. Ale przykładowo, mam taki długopis właśnie. I co? Ja go dzisiaj nie sprzedaję. Jak ktoś mnie zapyta, okej, Jacek, gdzie ja mogę taki długopis nabyć? Ja mówię, okej, podeślę Ci link, wejdź sobie tu w tego linka, zamów sobie długopis.
Cześć pieśni, mnie nie interesuje wysyłka tego długopisu, nie interesuje mnie zapakowanie tego długopisu, nie interesuje mnie ewentualna reklamacja tego długopisu, bo coś się mogło, nie wiem, wydarzyć.
I skład tego długopisu, z czego został wykonany.
Nie muszę mieć magazynu, nie muszę się niczym martwić. Ja dzisiaj się skupiam na robieniu dobrego marketingu i budowaniu swojego biznesu, które daje mi przede wszystkim totalną wolność. Mogę ten biznes robić z każdego miejsca na świecie, mogę go zabrać na wycieczkę, w podróż. Robiłem to przez ostatnie 2 tygodnie, miałem w podróży swój biznes. Mój biznes urósł o 10% sprzed momentu, kiedy wyruszyłem w swoją podróż. I to jest genialne, że możemy to robić z każdego miejsca. Ja dziś będę zawsze powtarzał, że geniuszem był człowiek, który wymyślił w ogóle branżę marketingu sieciowego. Branża ta istnieje już od ponad 100 lat na świecie. Ponad 100 lat. A tak wiele ludzi dalej ją myli z różnymi innymi tworami, które się tworzą dzisiaj. To nie jest tak, że tutaj ludzie, którzy są na dole, zarabiają na tych u góry. Bo tak jak powiedziałem, w tej branży 90% to klienci, którzy sobie chcą korzystać z produktu, bo spróbowali raz, zasmakował im, po prostu zadziałał dla nich produkt, oni go chcą używać. 10% niecałe to są tylko osoby, czyli ci budowniczy tego biznesu, czyli liderzy i biznes partnerzy, którzy zobaczyli możliwość biznesową i po prostu zaczęli się angażować, ale angażować we właściwy sposób. Dlatego zobaczmy, jak dużo jest frustratów na rynku, bo nikt ich nie potrafił nauczyć właściwego działania. A moi drodzy, nieraz wystarczy w różnych kwestiach zmienić troszeczkę, troszeczkę, naprawdę tyci zmienić, nie kombinować, nie przekształcać, nie robić po swojemu, bo nieraz właśnie to jest to, że ludziom ten biznes się wydaje za prosty, żeby on mógł dawać milionowe dochody. A ja powiem zawsze, że właśnie wszystkie wielkie rzeczy tkwią w prostocie.
Dokładnie. I tym optymistycznym akcentem zakończymy tego live'a.
Zakończymy tego live'a. My jeszcze mamy 15 minut dla siebie z Jolą, bo za chwilę też mam jeszcze dzisiaj sobota pracująca i zobaczcie, kurde, ktoś powie, w weekend to się powinno odpoczywać.
Jeszcze tak.
Ja mimo tego, że z Jolą tutaj siedziałem, spędziliśmy fantastyczny czas. Czy ja się zmęczyłem? No nie. Czy ja się tym live'em zmęczyłem? No nie. Robię go z czystego serducha i pamiętaj, to co pisze tu u mnie, uwielbiam tą koszulkę. Never give up. Nigdy się nie poddawaj. Znajdź sobie osobę, która cię poprowadzi i trzymaj się jej kurczowo. Idź koło niej. Idź koło niej, naśladując po prostu to, co działa u tej osoby, czyli u lidera.
A tymczasem oddzwonimy jeszcze do kogoś, kto tutaj a propos dzisiejszych moich działań chce się ze mną porozumieć właśnie telefonicznie.
No właśnie.
<laughs>
Nie będziemy numeru pokazywać, ale tu już jest telefonik już gotowy z numerkiem, Jola przygotowała i zobaczcie, można zrobić live'a, można przygotować i za chwilę już działamy dalej, po prostu, żeby tutaj pomóc Joli po prostu wystrzelić w kosmos.
Tak.
Dzięki Ania, ekstra koszulka, tak, uwielbiam ją, mam już naprawdę, szukałem kolejnej, mam ją już naprawdę bardzo długo, ale powiem tak, i tak jest w bardzo dobrym stanie, uwielbiam tą koszulkę. Mam jeszcze kilka innych koszulek, które też mają ten właśnie oto slogan Never give up, nigdy się nie poddawaj. Powiedziałem, że te live'y będę robił powyżej 250 dni, bo ostatnie wyzwanie, które robiłem basenowe, robiłem przez 250 dni. To jest kolejne wyzwanie, które będę robił więcej niż 250 dni. Także jeżeli nie jesteś gotowy na to, żeby Ci Jacek wyskakiwał z lodówki, po prostu odłącz się od Jacka. Jeżeli zabierasz tą wartość, daj serducho, daj komentarz i przede wszystkim udostępnij tego live'a, aby dzielić się tą wartością, którą tutaj przekazuję.
No i widzicie, dzisiaj i wczoraj spadają z nieba gwiazdy, a ja właśnie się wzbijam, <laughs> także trzymajcie za mnie kciuki.
Dokładnie tak.
<laughs> Hej.
Dzięki, Jola.